Adrian Krzych, Lubaczów. Józef Czechowicz, O nim i o niej. Julia Hartwig, Tyle tylko.
Poeta jest ośrodkiem mgławic rzeczywistości. W nim centralizują się one, tworząc syntezy. Nazwijmy te syntezy poezjomatami. Twórczość poety – wybuch poezjomatu na zewnątrz. A wierzyć w wybuchowy charakter poezji to wierzyć w samą poezję. Poezjomat ukształtowany, uświadomiony, gotowy, uciążliwym jest nabytkiem. Leży jak węgiel zleżały, dym snuje się w poecie, woła, zmusza, prosi o ciało. To jest natchnienie. Kształtowanie owego ciała inaczej się mierzy. Mózg poety walczy z poezjomatem jak Jakub z aniołem. Lecą iskry, łączą się skróty myśli, słów, rzeczy, pozorów. I niewyszkolenie bojowego mózgu poety niesie za sobą wiele niebezpieczeństw. A oto kilka. Egzotyzm, który niemal pokłada się z wchodzeniem na cudzy tor. Poetyczność, nieuświadomiona szczerość nawyku i bezpośrednie uczenie się. Bo ucząc się od poetów utrzymamy tylko sumę cech wyuczonych i nic ponadto. Własne zdobywa się drogą deptania innych. Zupełnie jakby chodziło o dolary. Własne mówi mi, że skończyła się liryka i epika. Wiersz jest masywem lokomotywy w kłębach pary. Czy maszyna to liryka, czy zionąca para? Czy na odwrót? Odpowiedzieć trudno, ale odpowiedzieć łatwo to poezja. I jeszcze jedno. Istnieje godność poety. Inna niż lekarza, rachmistrza, cieśli. Tę godność tworzy stałe napięcie pomiędzy jednością a niepowtarzalnością.
Zjawisko nieistniejące w hierarchii społecznej, ale żywe w świecie kultury. Bo cóż jest wart wiersz, jeśli nie spełnia cudu? Matka zmartwychwstaje i znów gładzi nas po włosach. Zapominamy o śmierci i już nigdy nie bolą nas nogi. Nikt nie gada za dużo, a pouczanie nareszcie ma swój koniec. Podobnie jak przechwałki. Każdy żyje wedle własnej miary. A sprzątanie się i ubieranie nie pożerają czasu. Poetów jest coraz mniej. A ci, którzy są jeszcze przy życiu, traktowani są jak dzieci. Dzieci nie są karykaturami swoich rodziców. A rodzice? Wiecznie młodzi wychodzą na spacer przed zachodem słońca. Więc tyle tylko oczekujesz od cudu?